Ten przepis to podobno hit TikToka. Sprawdźmy, czy ciastka owsiane z masłem orzechowym to naprawdę tak rewelacyjny przepis. Do wykonania tych ciastek potrzebne są następujące składniki. Natomiast bardziej ogólnie potrzebujemy płatki owsiane, cukier brązowy, masło orzechowe, najlepiej domowe, jajko i szczyptę soli. Łączymy płatki owsiane z cukrem brązowym, dodajemy masło orzechowe, szczyptę soli i wbijamy jajko. Te składniki dokładnie ze sobą łączymy. Można szpatułką, łyżką, ale najlepiej zrobić to ręcznie, ponieważ masa jest dość gęsta. Blachę do pieczenia pokrywamy papierem pieczeniowym. Ciastka łatwiej od papieru odejdą niż od blachy. Następnie formujemy niewielkie kulki. Po uzyskaniu takiej kulki możemy spokojnie już układać je na formie. Zróbmy jeszcze kulki z pozostałej części masy. Następnie kulki ugniatamy na niewielkie placuszki. Tak przygotowane ciastka możemy włożyć do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na dziesięć minut. Tak, aby zarumieniły się. Można kilka minut dłużej, będą bardziej chrupiące i przyrumienione. Tak wyglądają ciastka po wyjęciu z piekarnika, lekko zarumienione, bardzo smaczne. Potwierdzamy, że ten hit mediów społecznościowych naprawdę jest przepisem, który warto wykonać. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy!